Witam Was, moi drodzy, ponownie. Jak pewnie zauważyliście, znowu ten filmik poprzedni z tym obrazem się urwał. Jak zwykle nastawiam sobie ten stoper, żeby kończyć w miarę tam sensownie, żeby się te nagrania nie kończyły w ten sposób, a później się i tak okazuje, że, że tak jest, a, ja, a nie inaczej. Słuchajcie, teraz nakładam, w tamtym nagraniu zrobiłem za dużo tych takich mm, i właściwie nic tu nie zmieniłem, tylko sobie tam poróżnicowałem te plamy w obrębie tych, tych cieni. Teraz zajmę się budowaniem tego kontrastu w tym obrazie, czyli tego, co będzie świetliste, co będzie światłem, ale niekoniecznie będzie też na tych, będzie na pewno na tych zmarszczeniach, ale nie będzie też niekoniecznie na tym, że tak powiem, pojawi się też na tych płaskich płaszczyznach tego obrazu, płaskich miejscach tego obrazu. Nie mogę odkładać tych. Tak jak sobie maluję, maluję olejem, maluję farbami olejnymi, to sobie potrafię, znaczy sobie odkładam obok palety, jak mam jeszcze na pędzlu jakąś tam farbę, to sobie na boczku odkładam i później przy następnym nagranku sobie do niego sięgam i on nadal jest, że tak powiem, mokry i można nim malować. A natomiast tutaj przy, przy tym malowaniu akrylem, no to nie można sobie... Teraz ostatnio właśnie malowałem dużo tych, dużo olejnymi, znaczy parę tych nagrań zrobiłem i odwykłem od akrylu, mojego ulubionego. <clears throat> Dobrze, muszę, muszę mówić yy, dosyć głośno, żebyście mnie rozumieli, bo pamiętając, mając na uwadze to, że niektórzy z Was nie, niezbyt mnie nie, nie rozumiecie, znaczy w sensie takim, że nie słyszycie. Dopóki nie, nie będę miał nagrań, mikrofonu oddzielnego, to będę starał się głośniej mówić i wyraźnie, żebyście mnie zrozumieli. Teraz sobie w tym fragmencie malowania sobie tak sobie po prostu improwizuję na temat tej zieleni. Czyli to jest właśnie o tyle fajne, że, że nic mnie nie ogranicza. Nie, nie ograniczają mnie kształty, nie, nie ogranicza mnie treść, znaczy format, nie forma, tylko kształt, forma tego, tego drzewa. Natomiast sobie tak, bo to może być, w końcu maluję obraz abstrakcyjny, tak? Czyli robię coś takiego, co, co jest tylko inspirowane tym, yy, inspirowane naturą, natomiast yy, niekoniecznie to jest coś, co, yy, co ma swoje uzasadnienie w rzeczywistości, tak? Czy tam w, real, w realnym świecie. Dlatego teraz, o, boję się tutaj wejść takim kolorem, ale będę to musiał zrobić, bo mm, troszeczkę tutaj jest za, yy, za żółto. I chciałem tutaj takim, że tak powiem, niebkiem <laughs> wejść z błękitami, które się też tu pojawią yy, w tych prześwitach. Bo to ta bryła, która tutaj yy, tych, yy, tych drzew, to niekoniecznie jest taka bryła, która będzie, o, tutaj troszeczkę grubiej, tak fakturowo pojadę tutaj z tym światem, także no i tutaj coś, tutaj wiadomo, yy, im wyżej tych yy, szczytów drzew, tam jest tych prześwitów więcej, tak? To jest zrozumiałe, tak jak obserwujecie naturę, yy, to tak to właśnie wygląda, bo yy, gęściejsze są tutaj te, te doły, te, te miejsca bliżej pnia, bliżej. O. I tak sobie tutaj będę to gdzieś tam zaznaczał, takie światełeczka. I ten obraz zaczyna, widzicie, zaczyna tutaj się coś dziać fajnego, tak? Już to nie jest takie... Mm, o, teraz jeszcze sobie zrobię taką, taki błękicik, taki niebieski z ultramarynką, która jest cieplejsza. O, zupełnie inne. Widzicie? Jakie od razu inne są tutaj te innej kolorystyki to nabiera, tak? I tu jest po prostu, teraz zacznie się zabawa kolorem. O, i tutaj troszeczkę do tej, do tego, yy, tej ultramarynki dodam bieli. Wejdę tu, gdzieś tam będą się chmurki pokazywać. Czyli to, co tutaj się będzie teraz działo, to wszystko, nie wiem, czy to wam się podoba, czy nie. Tu wjechałem na ramę, no już trudno. Maluję razem z tą ramą ten obraz, ale pewnie go będę musiał zdjąć z ramy. Yy, tą płytę, tylko wtedy nie mógłbym wam tego pokazywać, bo teraz jest na... I tak będę musiał tą ramę poprawić, bo tutaj są obicia. On nie przetrwał próby czasu, znaczy nie przetrwała rama próby czasu, bo trzeba będzie ją troszeczkę uszlachetnić i, i po prostu pewnie jeszcze raz położę ten, to aluminium, ten, to, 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 to posrebrzenie takie, czyli to, to aluminium, bo ta rama ma taką fakturę, jak zauważycie, to nie jest płaska, znaczy nie jest ten, w tym profilu taka gładka, tylko jest tak kładziona tym, yy, tak grubo nałożona taką fakturką Fajna ta rameczka się zrobi. Jeszcze patynę założę, to będzie zupełnie fajny obrazek. Także teraz, to co teraz tutaj robię, to to, to że bawię się tymi światełkami, jak to <laughs> ktoś tam skomentował, że a tu rzucę światełko, tu rzucę światełko i już obrazek się od razu robi ciekawszy. No bo tak to jest, no. Popatrzcie, no parę plamek, dopiero była masa, że tak powiem, zieleni, jakichś tam brudów nawet moim zdaniem, bo, bo to było takie nieskonkretyzowane, taka ciemna masa. Natomiast tu dodałem trochę takiej zieleni oliwkowej, dodałem takiej granatowej, granato, nie wiem, zieleni takiej szmaragdowej, głębokiej, jakiejś tam odcieniu niebieskości i już się zaczyna coś tam fajnego z tym robić. I jeszcze tam parę fajnych tutaj, parę pociągnięć. Tu troszeczkę bardziej rozbielę ten, w tym momencie tutaj tą, ten szczyt tego obrazu. Tu gdzie się, jakby to zaśpiewała, nie, nie, to błękit z betonem się nie splata, to błękit z drzewami się splata, czyli niebo się splata z, z tym drzewostanem. No już teraz to już się robi coraz bardziej realistyczny ten, ten, ten obraz, bo to już się robią po prostu realne, najrealniejsze drzewka, no. Drzewa, także jakby to powiedział klasyk, także mm, także dobrze, dobrze. Teraz troszeczkę jeszcze tej ultramarynki. Błękit, znaczy niebieski z ultramaryną jest, od razu się jest cieplejszy niż, się robi bardziej ciepły niż, niż biel z błękitem. Bo może biel z ultramaryną robi się cieplejsza, jest bardziej ciepła niż, niż biel z błękitem. Zauważyliście to? O, i tutaj teraz też bym chciał troszeczkę takich jaśniejszych miejsc, ale to za chwilę, jak to przeschnie trochę, także to jeszcze się nie będę z tym spieszył. Pomalutku. I już coraz fajniej ten obraz wygląda. Teraz jeszcze tu, tu parę takich, o, tu gdzie się, gdzie się łączą właśnie te, te rzeczy tutaj, to może z tą bielą wejdę mm, gęściej. Natomiast jak położę teraz za chwilę na tych, yy, na tych zmarszczeniach taki jasno, żółto, tam zielony, to mi od razu się zrobi ciekawiej, bo od razu tam nabierze tego, tego charakteru takiego, zaraz zobaczycie, o co chodzi. O co mi chodzi, o co, co chciałem powiedzieć. Ok, ten pędzel mogę już zanurzyć. Jak tam z czasem? dziewięć minut. Gdzieś tak minęło. Teraz Moi drodzy. Aha, zapraszam Was, zachęcam do subskrybowania, oglądania mojego kanału. Natomiast mamy obrazy, naprawdę zamawiajcie te obrazki. No kurczę, chcę Wam to oddać, bo no zbieram na ten, na tą wystawkę. Już teraz to już pewnie nie będę mógł malować, namalować, bo już y, czasu mało. Nie będę mógł malować y, olejem, bo już nie wyschną te obrazy. Mm, także zapraszam Was, no kurczę, przydało jeszcze by się parę tych zwrotów za, za koszty. Już naprawdę Wam oddaję. Mam nadzieję, bo jak zrobię taką akcję tam razem z tym, z panem Ryszardem, który, który będzie tam wszystkie organizacyjne sprawy mi tutaj związane z ekspozycją tą, tej wystawy, z tą wystawą załatwiał, no to i tam całe nagłośnienie tego, tego wydarzenia, no bo to będzie taki spektakl. Chcę to zrobić w ten sposób, żeby to były, był taki teatr malowania. Jak powiedziałem wam, taka idea Franciszka Starowiejskiego, żeby malować yy, tak yy, na żywo. Będę zapraszał was, przyjeżdżajcie, przychodźcie, oglądajcie, może razem coś namalujemy, nie wiem, na razie na pewno jedno stanowisko utworzę i stworzę tam na, w tej galerii, która nie jest wielka, ale, ale będę po prostu na, na żywo malował. Hmm, czy to właśnie tematy, które wy zasugerujecie, czyli moi widzowie, którzy tam się znajdziecie, albo po prostu usiądę i będę sobie malował, a wy będziecie przychodzić, oglądać, jak to robię. Będę mógł opowiadać, tak jak teraz tutaj robię to na kanale, bo pewnie zarejestruję te, te moje działania na kamerą. Także przygotowuję się do tego, natomiast nie będzie wystawy, jak, jak nie będę miał, a, a jest, mam tam, no po prostu byłoby bardzo mi miło i bardzo bym był wam wdzięczny, gdybyście yy, zamówili moje obrazy, z tych, które tutaj pokazuję na kanale i których bym w zamian za, za te zwrot moich kosztów, które poniosłem, bo już mówię, nie biorę za ten, za, za, za moją pracę niczego, to jest prezent ode mnie dla was. Natomiast może tak się okazać, że <laughs> po tej mojej wystawie to będę tak rozchwytywanym twórcą, twór, twórcą, twórcą, że no się nie dopchacie. Teraz macie możliwość za grosze yy, zamówienie sobie obrazka, a później będzie, będzie problem. Bo ich nie będzie, bo może być taka sytuacja, że się sprzedają znowu wszystkie. A teraz jeszcze macie taką możliwość. Tym bardziej te obrazy, które są mm, malowane, tutaj ten jeden, ten drugi, który tam z tymi drzewami, taki też fajny, z tym złotym, złotą ramą taką yy, To są obrazy, które po prostu mają swoją historię i mają już szesnaście lat. Tak? dziewięćdziesiąty siódmy. Zobaczcie. Tak, Adam Razik dziewięćdziesiąt siedem. Czyli to jest naprawdę kawał czasu. Teraz yy, dołożę do tego yy, tą kreację współczesną, dzisiejszą. Ale generalnie obraz można tak. No nie, uważam, że nie są, nie są tam całkiem yy, niegodne uwagi. No są dosyć interesujące, no bo yy, wolałbym mieć coś takiego niż yy, wydruk z Ikei, tak? Czy tam jakiegoś innego hipermarketu, także budowlanego. Także słuchajcie, zachęcam Was. Nie wiem, Ikea to jest market, nie, to jest meblowy chyba, tak? Sklep. Mm, także zachęcam Was, bo naprawdę warto, no. Ale cóż, nie będę tego robił w nieskończoność. Też, jak się to mówi, będzie taki czas, że to się skończy, taka oferta i yy, broń Boże Was nie straszę, natomiast za chwilę może być Razik tak yy, drogim twórcą, że, że nie będzie was, was po prostu na to stać. Nie no, żartuję. Wszyscy moi widzowie mają zawsze, będą mieli zawsze i, i, i nie wiem, aż do końca świata, jak to mówił klasyk, mm, będą mieli y, upusty o, niesamowite i tam w ogóle po, po kosztach. Także tutaj wszystkie osoby, które tutaj w następnych nagraniach też będę chciał wam powiedzieć o tych, o tych, yy, o tym moim projekcie, który bym chciał już jak najszybciej wdrażać w życie. Jak się uporam teraz tylko z tym, z tą wystawą i z tym, co to się z tym wiąże, to, to zachęcam Was do, do właśnie takiego kontaktu ze mną i będziemy się spotykać właśnie w takiej formie, czy to webinaru takiego, czy tam gdzieś się nawet spotkamy w umówionym miejscu nam, tylko wiadomym, zainteresowanym, także zapraszam. O! I tak właśnie takim światłem będę później budował ten, ten obrazek. Natomiast tutaj o, tu będzie taka o żółta. Już się boję, co tu z tego wyjdzie. Ale o, jest ok. Widzicie, teraz zaczyna się w ogóle... Mm, zaczynam malować kolorem. Po prostu kolor się pojawia w tym obrazie. Tu niebieski, tu zaraz się pojawi... Znaczy zaraz będę tutaj kontynuował, bo to Faza początkowa tego tam, z tego dziewięćdziesiątego siódmego roku, to była taka niezdecydowana, to była taka jedna wielka masa. Natomiast teraz zaczynam, że tak powiem, dopiero malować obraz. Że to nabiera kolorytu, nabiera koloru, nabiera takiego yy, wartości właśnie, yy, no, że to będzie malarskie, tak? Że to nie będzie, to nie będzie jakaś tam taka, jakby powiedział, yy, też bym powiedział, taka kupa yy, jakiejś tam pla- tego, ciemnej plamy, pomarszczonej tymi, tymi jakimiś tam, no tymi pomarszczeniami tam okraszona, tak? Żeby tam, żeby to nie było po prostu efekciarskie takie, że to tylko jest taki zmarszcz i te, tylko to jest naprawdę zabawa kolorem, zabawa takim, że to yy, od początku do końca ten obraz będzie wyglądał jak taki przemyślany, taki po prostu namalowany z przekonaniem, z tym, że autor wiedział, o, o czym mówi i co chciał powiedzieć. Także w tym jest właśnie cała, całe piękno tego malowania i całe sedno, żeby, żeby tak ten nasz odbiorca to mm, odczytywał i zrozumiał, tak? Że to nie jest jakiś tam y, coś, co powstało nie wiadomo dlaczego. O. Teraz jakiś... Mm, chciałem tu zrobić taki kolor takiej szarości, czegoś takiego, ale żeby tutaj pokazać te światełka na tym pniu. Ale nie wiem, czy to mi się... O! Jak szarość fajnie wygląda z takim, takimi przebłyskami pomarańczowej tej. Jest po prostu piękne, no. To samo, y, samo, jak to powiedzieć, sedno, jeszcze do, dopełnione taką bardzo głęboką, prawie że czernią tego pnia i popatrzcie, co się dzieje. Także trochę światełek, zaraz się będą rzeczy działy przefajne i przemagiczne. Zachęcam Was, bo mnie to tak cieszy, takie malowanie. Dzisiaj myślałem, jestem taki zmęczony, po prostu, no, ale jak siadam do palety, jak do, do farb, wyciskam farby i zaczynam sobie tam i coś jeszcze się okazuje, że dzień był nie, nie no, nie, nie krytykuję tego dnia, no bo nie był tam zły, tak, że fajnie, jak zwykle, zresztą u mnie, bo raczej staram się pozytywnie nastrajać i, i tymi takimi emanować uczuciami takiej, no bo tak jak, jak jaki macie nastrój, jaki Jaki sobie tam w tym baniaczku hałasującym stworzycie, tak, tak, taki będzie wasz dzień, bo takie będzie wasze życie. Także już y, zrobię te nagrania o tym y, zarabianiu, o tym y, naszym, naszym, y, naszej tej głębi świadomości, to zrozumiecie, o czym mówię. Po prostu tak to jest w życiu, że jak masz głowę napakowaną zmartwieniami, jakimiś problemami, jakimś stresem, jakimś mm, czymś negatywnym, no to taki będzie tam, takie to życie twoje jest, no i będzie negatywne, będzie mm, pozbawione sensu, nie będziesz widział w niczym, y, tak jak rozmawiam z, z ludźmi. Jest kryzys, nie można nic zrobić, nie można sobie tam pozwolić na nic, no bo jest kryzys, tak? Nie możesz realizować swoich marzeń, no ale kiedy? Nie ma lepszego czasu niż teraz i tu i teraz, no nie ma. I tylko i tu i teraz żyjemy, dlatego takie tłumaczenie, jak słyszę, że ktoś tam, nie wiem, stracił pracę, szuka, nie ma jakichś perspektyw, coś tam, to wszystko, co w naszym życiu jest, mm, się nam w życiu wydarza, zdarza, no to tylko jest wynikiem naszej, naszych myśli, poprzednich naszych myśli, czy tam naszego myślenia. Jak, jak, jak ja już tam nawet bliskim mówię, jak mówisz mi ciągle, na to mnie nie stać, na to mnie nie stać, na to mnie nie stać, no to tak będzie, no to nigdy ci nie będzie stać. Musisz zawsze y, pozytywnie myśleć i powiedzieć sobie, tak jakby to, jakby to już się spełniło, jakby to, jakby to była rzecz dokonana, tak? To już mam, mieszkam w tym domu, jeżdżę tym samochodem wymarzonym. I tak, tak do tego życia dziękujesz y, za to, myślisz o tym, co kochasz, co lubisz, a nie myślisz o tym, co tam za dzień, dwa, bo coś tam się wydarzy, bo może będzie trudno, będzie problem, są same problemy, życie to same problemy. I sobie pakujesz to w ten sposób, że oglądasz, trujesz się tymi wiadomościami, które nie są w żaden sposób mm, korzystne i pozytywne i tak to, to nasze życie wygląda. Dlatego próbujmy żyć myśląc pozytywnie, myśląc y, o tym, co kochamy,